Jeżeli chcecie zasilić swoje konto w Ultimate Team, serdecznie Was zapraszam do fifashop.pl.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie!
Po podaniu hasła n3jxiom 5% gratis ląduje na Waszym koncie.
Boże, czy ty to widzisz?
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z Bestii na moim kanale. No i teraz macie przed wami niesamowitą drużynę, między innymi jest tutaj Wawrzyniak, Wawrzinio, najlepszy lewy obrońca na świecie, zdecydowanie będzie miał na kogo dogrywać. Mamy tutaj przecież w końcu nasze dwie legendy, czyli Akinfenwa i Heskeja, do tego jest Torres i Mnbilkwa, czy jakkolwiek tam kto go zwał. Nie mam pojęcia, w każdym razie najlepszy zawodnik w Ultimate Team. I lecimy z kolejnym spotkaniem. Dobra, mamy już naszego przeciwnika, on nie ma pojęcia, czego ma się spodziewać. Dobra, zagramy sobie w tych strojach. Znalazłem w ogóle po prostu przy otwieraniu paczek znalazłem jakieś dwa stroje, te pomarańczowe Udinese i te czarne z czerwonym pasem, bodajże one są Bragi, ale nie jestem pewny, jakby co to mnie poprawcie w komentarzach, co zawsze robicie i za co wam dziękuję, bo jak mnie kulturalnie poprawiacie, że na przykład coś źle mówię w odcinku, że to jest niedany zawodnik, to jest naprawdę fajnie i to jest fajnie coś takiego poczytać, ale jak już bluźnicie,
N3jxiom debilu, to nie jest Jovetić.
to jest już trochę mniej fajnie. Nie, no on nie dojdzie do tej piłki nigdy, chociaż dobra, jest deszcz, to jest dobrze. Heski! Heski! Ej, no tu był faul! Panie sędzio, proszę to zweryfikować później. Young, kurde. Zaczęliśmy agresywnie, to mi się podoba. Bo to dobrze świadczy, że później może być tylko lepiej. Dobra, Cahill. Tada! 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 Dobra, w piątej minucie zdobywamy sobie pierwszą bramkę z rzutu rożnego, z główki, ale my w tej serii chyba nie zdobędziemy żadnej innej bramki, w żaden inny sposób. Tylko główki, tylko główki. Torres, ale kontrola piłki, Jezus Maria. Heski! Wow! To nie był Heski! Ktoś wbił i nam pozamieniał zawodników, on by tak nigdy w życiu nie strzelił! Ale sypnął z pierwszej piły woleja. Dobra, Young, dośrodkuj teraz na... Znowu Cahill! Znowu Cahill! Naprawdę? Niby się cieszę, ale no... No kurde blaszka!
Znaczy cieszę się bardzo, ale znowu Cahill, znowu główka, znowu rzut rożny, znowu po strzale Heskeja. <laughs> Nie ogarniam. Sterling! Nam wszystko leci w bramkę! To jest po prostu jakaś masakra, no popatrzcie na to! Tak sypnął sobie od niechcenia i spieprznął prosto w poprzeczkę. Dobra, Akinfenwa. Akinfenwa, Akinfenwa! Jest! Tak jest! Jest Akinfenwa! Kurde blaszka! To było dobre! Kurde! Tak jest! Tak jest! Naprawdę świetne tutaj wykończenie. W ogóle jak on szedł w to pole karne, jak rozgrzany nóż prosto w masło! Kabum! Wygrywamy! I rage quit! I rage quit! Tak jest! 3-0 w 20 minutach. Naprawdę. Bestiami to jest coś niesamowitego. Tak jest, po prostu... Wow, wow, no jak my go zgwałciliśmy, gościu żadnego strzału nie oddał! My 7! Masakra! Cahill dyszkę, no tutaj się nie dziwię. Wow, to pierwszy raz widzę, żeby ktoś miał dychę. Dwóch zawodników ma dychę, jeszcze Young! Okej, przechodzimy sobie do upgrade'u zawodników. No i na samym wstępie wam tylko powiem, że na Facebooku się was zapytałem, co mam zrobić, gdy nasz przeciwnik zrage quituje w serii Bestie, bo szczerze powiedziawszy, nie brałem tego pod uwagę zdecydowanie. No i powiedzieliście, że po prostu jedyne co, to wchodzi tutaj w grę tylko i wyłącznie upgrade następnego zawodnika, następna legenda. Okej, przejdźmy sobie do pierwszego upgrade'a. Kolejny Polak w składzie, czyli Artur Boruc. Naprawdę bramkarz świetny, bardzo lubię Artura. No ale musicie sami przyznać, że miał wiele, wiele niesamowitych wpadek. No i które się naprawdę zapisały złotymi literami w historii wpadek w piłce nożnej. Powtarzałem się, bo powiedziałem chyba czwarty raz wpadek, no ale w każdym razie, sami zobaczcie.
Czy byciem sensacją, no i tym smaczkiem tej pierwszej połowy, no poniekąd nam coś tam wynagradza, bo ten mecz nie jest.
Kolejny zawodnik, o którym nie mogłem zapomnieć, to oczywiście, że Per Mertesacker, tak jest. Tutaj wersja Team of the Season, na którą wydałem prawie milion coinsów. No ale zawodnik, który ma 2 metry, 40 tempa tutaj w tej wersji, ohoho, to czyni z niego jeszcze większą bestię od Heskeja, który ma 32 tempa. No ale mimo wszystko Akinfenwa jest szybszy od niego, no więc no tutaj no co mogę powiedzieć, no cóż no, Mertesacker, po prostu Mertesacker.
Cut out by Sagna, backtracking to good effect. Oh, and then a stumble, Mertesacker's down.
Okej, kolejnym zawodnikiem, którego upgrade'ujemy jest oczywiście Lord Bendtner, tak jest. Zawodnik niewątpliwie utalentowany, jego popisy w Arsenalu naprawdę też przeszły do historii.
W każdym razie, jak tutaj widzicie, lekko zmodyfikowałem naszą formację. No i wydaje mi się, że tutaj, kurde blaszka, moglibyście już zacząć szukać jakichś bardziej obrońców. Zostało nam już tylko 4 zawodników do upgrade'owania do tego pełnego składu bestii. Czyli tutaj ostał się jeszcze tylko Richards, Jagielka oraz Sterling. I wybierajcie, moim zdaniem powinniście teraz wybierać zawodników na tę pozycję. I to tyle w tym kolejnym odcinku Bestii. Ja się z wami żegnam. No i na razie. Cześć!